My sources is the Rhineland military is amassing a fleet at a secret installation not far from here. We must strike this installation in order to slow the growing Rhineland war machine. If we are successful, this strike will greatly delay the Rhineland war plans. This will not be an easy operation. The installation is surrounded by a radioactive field that has been further reinforced by mines. In addition, there is only one known way in and out of the field. A small passage located to the east of the field. Our scouts report that it is no more than 100 meters wide. Our sensors are unable to penetrate the field, so we have no tactical information about fleet positions or even the installation itself. Despite this, we must strike this installation. Be wary of the narrow passage. The mines are low-yield, but will still do quite a bit of damage to your ship. This operation is vital to the survival of both Rhineland and Kusari. If this war is allowed to progress, none shall survive. Stay alert and await my orders once we reach the end of the passage. Tam. All fighters break formation. Be careful, everyone. While the radiation in the field will damage your ship, the minefield is significantly more deadly. Stay calm and fly right. Let's go. Fajny błąd graficzny nam się pojawił na tych kurcze kółkach od trade Tradlena. <laughs> Dość interesujący. To są e, miny, bo tym jest to e, radioaktywność, dlatego kierujecie się No, Nie ma się all takie. Fighters, Of peace, that must fall at all costs. Dobra, dobra. Bosserku z von Klausenem takie zwanięszki połatacie latacie Valkyrią z klasy, które z klasy Usmaj. Dajcie mi taką Valkiria, też będę kurczę kozaczu. Herr von Klausen, I'm picking up another passage on the far side of the interior. We must use this passage as our means of escape. We will not survive a head-on fight with the capital ships. Herr Botzler. The right hand battleships are keeping us away from the installation. We can't get a good shot! trying. That station must fall. Those nomad battleships Dobra, będzie jednego mniej. Wasze zadanie. Rozwalić battleshipa. Hit the installation with everything you have. This act will not go unpunished. My wing has been destroyed. Bardzo dobra taktyka, chowacie się gdzieś za butę chipem i macie ich w Dobra, aż się załaduje, bo widzę że normalnie Strzelanie ten to jest katastrofa Za karę torpedy

Do Hamburga. What? Bez kur jaj. All turrets, targets a battleship. Haha, ha, ha, ha. ha, ha. nieoczekiwana pomoc Battleship Ozy Ozyrys, który jest flagowym statkiem zakonu. Tak. Nie ma kamuflażu. We had to move the operation, the artifacts, the research, everything. Quintain and Sinclair are conferring with Aurelian now. Aurelian? Yes, Trent. This is his flagship. And this must be Hervan Klosen! Sakura. You are here at last. Do you have the plans? I do, thanks to Mr. Trent. My compliments, Sakura. He is a fine addition to your group. Thank you again. Trent! King! You're here too. A lot of us are. Welcome aboard the Osiris. A fine piece of hardware from the Liberty Naval Labs. This is a Liberty ship? It was. It's an advanced prototype they never had the chance to use. The Order commandeered her right out from under their noses. Who makes off with an entire ship without getting caught? I do, Mr. Trent. My name is Gaspar Aurelian. Welcome to the Osiris and to the Order. So, Mr. Aurelian, you used to work for Liberty. For the deepest, darkest. I was their top agent, until I discovered the Nomads had taken over my CO. They wanted me too, but I managed to escape aboard this ship. That's when I committed myself to learning everything I could about the Nomads and their plan. I surrounded myself with recruits from all over the colonies, people like you too, to help rid us of the infestation. You mean the Nomads? That's right. They've been taking over human beings for some time now, controlling them. As near as we can tell, this all started when a Rhineland survey team discovered an uncharted planet, one that no human had ever set foot on. Unfortunately, when they penetrated its crust, the inhabitants that lived inside viewed us as a threat. So why not just attack us outright? Because we're too strong. They had to soften us up a bit. That's why the Chancellor started this war in the colonies. So when we're sufficiently thinned out, they can come in and mop up the rest. So the Chancellor is a host body for the Nomads, too? Isn't it obvious? Now, if you'll excuse me, I have a briefing to attend, Colonel Zane. Don't worry, Trent. No need to salute. What's happening here? Uh, more of the same, Colonel Zane. Sir. We've just gotten word that President Jacobi is still alive. I need you and Colonel Trent for a mission at once. Are you ready for this? No, to. Teraz będzie już ciekawie. Prezydent Jacobi żyje i jest w niebezpieczeństwie. No, i nasza, nasze zadanie będzie teraz polegało na uratowaniu jej. Będzie to misja karkołomna. Eee, no i znów będzie dramatyczny moment, eee, ale to hmm, wszystko w swoim czasie akceptujemy, bo nie mamy innego wyjścia. Ready? Good. The loyal group of lsf i od jej she's being held in the alaska system. so now the nomads have her. so it seems. what's her status? unknown. but i want you to find out. rescue. or terminate. do you understand? yes, sir. good. you are to hook up with the leader of these lsf operatives. a man named walker. marcus walker. he's alive? you know him? we both do. then good luck. lord hakata. I wanted to come and say goodbye myself. You're leaving? Something for Oridian I will see you again. Goodbye. Come on, Trent. It's time to rescue the president. We're back in business. Oh yeah. We are back in business. Eee, there, dobra, complete. naprawiamy się. Idziemy zobaczyć samą ją na statku. A tutaj mają, powiem wam, no, dosyć interesujące te givery niektóre są. Eee, problem polega tylko na tym, że o ile mają całkiem dobre parametry, jeśli chodzi o ee, jakieś tam zdejmowanie, tak, poszycia i tak, i tak dalej są całkiem efektywne e, To jednak mają problem z zasięgiem i z prędkością, zobaczcie, za szajz, nie? Masakra normalnie. Dobra, co to w ogóle jeszcze... Flashpoint co nie, eee. 34, w dupę se wsadźcie. Dobra, co tu jeszcze mamy? Nic nie mamy. Co, nic nie macie? A, Storkiller trzeba kupić. Bo się przydadzą. Jak najbardziej się przydadzą. Szóstej klasy osłony i Order Shield. O, proszę bardzo. Ma takie same parametry, tylko że ten jest. Jakiś tam zwykły Sentinel, a ten jest order. Zobaczcie, kosztuje tylko stówę, tak? Więc jak ktoś chce mieć hara RPG, to sobie może kupić. <laughs> I teraz. E, najważniejsza rzecz na statku Orliona. Statek. E, nowy statek Anubis kosztuje praktycznie grosze. Zobaczcie, jest lepszy od naszego. E, jest lepszy od naszego dragona, dlatego warto wydać na niego kasę i go kupić. E, ten statek jest... E, no, całkiem uniwersalny. Po zakończeniu gry pozwoli Wam latać w większości systemów. No i ma lepsze poszycie, ma to jest raz. Poza tym ma wieżyczkę, którą można mu dokupić, będzie większy power, nie? Dobra, ja sobie go kupię, bo nie mam innego wyjścia. Pożegnam się z dragonem moim, który służył mi dzielnie, wiernie. Zakład o Jezus, Maria, co się stało? Ee, zakładam, że pra prawdopodobnie zrobicie dokładnie to samo co ja w momencie, gdy dotrzecie do tego e, miejsca. W scenariuszu kupicie sobie właśnie ten e, Advanced Starbim. To nie co? To, ja, to, ja tego nie szukam. Tego też nie szukam. Ej, nie macie tutaj czegoś, co ściąga? O, o, właśnie, tego szukałem. Debilitator, durna nazwa, przynajmniej jak dla nas, ale to jest wieżyczka, która ściąga wam... Yy, pozwoli wam szybciej ściągać osłony przeciwnikom, nie? Co widać od razu. No i tyle, nie? Luger Luger, Pyros, Pyros jeszcze raz Pyros. Yy, no i razem z tym standpulsem, Pulsem to nieźle kopa tutaj daje. Naprawdę nic nie macie ciekawego cholera. Jakiś fajny Dead Hands 83. Stunpulse też mają. To jest... Eee, to szajc normalnie jest taki, że głowa mała. O, to możemy sprzedać. Proszę bardzo, mamy Hara RPG. Osłona orderów. Statek orderów. Hehe. <laughs> Dobra, lecimy. Błąd graficzny się pojawił. Nie ciekawie. Jesteśmy w Teksasie, czyli jesteśmy w dupie.